Ring wolny. Runda pierwsza.
Przypomnijmy, w narożniku niebieskim Pascal Wilczek, Kuźnia Boksu Opole, jego rywalem Artur Holavachuk, bijące serca Krakowa. Kategoria plus dziewięćdziesiąt dwa kilo, no warunki przemawiają za zawodnikiem w niebieskim narożniku. Walczy w odwrotnej pozycji. Teraz tak próba wyczekania momentu, żeby zaatakować przez Holovaczuka. Dobry prawy zawodnika z Krakowa i dwa ciosy na dół. Teraz prawa kontra w wykonaniu Wilczka. No, minuta do końca pierwszego starcia w czterdziestej pierwszej walce.
Prawy prosty, kapitalny Holovaczuka. Odczuł ten cios Wilczek.
Prawy! Tak! Dawaj prawy! I ty!
Teraz w klinczu przy linach był Pascal Wilczek z problemami.
Skończyła się
Artur Holovachuk nie wykorzystał swojej okazji.
runda pierwsza. Przypominam, zapraszam do kolejnej walki. Przygotowanie się zawodników Zawodziński Michał i Wojtas Kacper. Po tej walce nastąpi wręczenie nagrody za najlepszego juniora, więc już niebawem.
No lepiej tutaj wygląda na pewno Holovachuk po tym pierwszym starciu. Wyłapuje błędy swojego rywala, luki w defensywie i wkłada rękawice tam, gdzie, gdzie oczekuje. Musi coś zmienić narożnik niebieski w tym drugim starciu.
Ring wolny. Runda druga.
A teraz próba prawego sierpa i znowu obija doły Wilczka.
Blisko, blisko!
Zaczyna siadać na rywalu zawodnik z Ukrainy.
Bliziutko! Tak jest!
I kolejny lewy na dół.
I blisko! Nie dawaj mu pola!
Dobre zejście pod ciosem Holovaczuka.
Tak jest! Pięknie, Artur! I więcej, tak! Więcej właśnie
Dobra, teraz
zachodź, zachodź!
dobre odchylenie Holovaczuka. Uniemożliwiło atak Wilczka.
Lewą! Lewą zajdź!
Lewym ciosem na dół próbuje tutaj Wilczek.
Dawaj, dawaj teraz!
Już jest przy linach zawodnik z Opola i w ofensywie próbował zaskoczyć tutaj Artur Holovachuk swojego rywala.
Dobrze, Artur. Balans, balans, wchodzisz. Ofensywa. Tak jest.
Zbyt nisko głowa zawodnika z bijących serc Krakowa.
Dobrze, Artur! Idziesz, idziesz za nim! Idziesz za nim, nie daj mu! Dawaj, dawaj! Zamykasz go, zamykasz go, Arturo! I prawy!
Próba zamknięcia w narożniku przez Holovaczuka. I znowu w ofensywie zawodnik z Ukrainy.
Bardzo dobrze, Artur! Jedziemy ofensywnie, ofensywnie! Jemu jest ciężko, jak jesteś w ofensywie! Tak jest, dół, bardzo dobrze!
Znowu skraca dystans Holovachuk.
Tak jest, Artur!
Ciężki oddech tutaj Wilczka.
Tak jest!
Ciosy na korpus. Dobrze zmienia płaszczyznę uderzeń zawodnik z Ukrainy.
Arturo, pół minuty, dawaj! Nie daj mu odpocząć! Zajechałeś go trochę! Tak jest!
Odpowiada Wilczek.
Przód, przód, dobrze!
Teraz w półdystansie ciosy na korpus spadają na ciało Opolanina.
Końcówka twoja, tak! Dawaj, dawaj, przód!
Odpowiada teraz kontry Wilczek, ale Holovachuk poza dystansem tego ciosu.
Dawaj, dawaj!
Kończy się druga runda tego pojedynku. Na razie tutaj e, pewnie po wygraną zmierza zawodnik z Ukrainy. Dobrze skraca dystans, dobrze chowa się za swoją defensywą, za podwójną gardą i spycha skutecznie cały czas zawodnika z Kuźni Boksu Opole. Pascal Wilczek musi coś, coś zmienić, ale coś konkretnego wprowadzić do swojego boksowania, bardziej przejść do ofensywy. Klepnął go teraz tak energicznie jego szkoleniowiec, żeby pobudzić go w tej trzeciej rundzie.
Ring corner. Runda trzecia.
Ale mocno zaczyna znowu Holovachuk. No i pobudziło chyba to klepnięcie Wilczka, bo teraz on chce przejść tutaj do ofensywy.
Dobry prawy sierp po wykonaniu Holovaczuka. Zbyt nisko opuszczone ręce Wilczka nie wróżą zbyt korzystnej obrony zawodnika z Opola. Prawy prosty Holovaczuka dochodzi do głowy zawodnika w niebieskim kasku.
I konsekwentnie, Artur! On już się wyszalał. Wyszalał się! Dawaj, dawaj!
Nie ma już e, sił Wilczek na ponawianie ataków. Zostawia pole swojemu zawodnikowi.
Pół, pół rundy, Artur! Dawaj, tak! Brawo! Tak, Artur, brawo! Tak, po dole, po dole! I teraz!
Szuka tam w tym półdystansie ciosa, ciosu, który mógłby zakończyć ten pojedynek. Holovachuk teraz sam przyjął mocny prawy prosty, ale nie jest tym poruszony i brnie do przodu.
Dajemy, minuta ostatnia! Dawaj, dawaj! Jemu jest ciężko! Dobra, Artur, przyciśnij!
Zbyt nisko głowa zawodnika z Krakowa i teraz wymiana ciosów z obydwu stron z półdystansu.
Dawaj, on pływa! Tak, teraz! Zrób sobie miejsce! Miejsce sobie! Jedziemy! Twoja końcówa oczywiście! Dawaj, Arturo! Tak! I już! Nie cofaj, już nie cofamy!
Nie cofać się, krzyczy trener Holovaczuka.
Tak jest!
Wymiana obustronna w końcówce tej trzeciej rundy. Ciężko oddycha już Wilczek.
Dzisiaj jego! Dobrze!
No i z przebiegu całej walki raczej zwycięsko wyjdzie zawodnik z Ukrainy, ale tutaj na pewno Wilczek pokazał charakter i chęć wygrania w tej, w tym trzecim starciu. Mógł się wziąć do roboty troszkę wcześniej, bo przez dwie rundy był spychany przez Holovaczuka pod liny. Chyba zbyt późno zaczął zabierać się za odrabianie strat. Przekażmy głos speakerowi.
W walce junior w kategorii plus dziewięćdziesiąt dwa kilogramy jednogłośnie wygrywa narożnik czerwony Holavachuk Artur, B B B Serca Krakowa. O wręczenie nagród prosimy prezesa Hutnika, pana Artura Trębacza, a także prezesa Nowego Hutnika Artura Kędziorę.